Cześć, nazywam się Justyna Leśniak i jestem logopedą. Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek nad zapisaniem swojej pociechy na zajęcia logopedyczne? Córka sąsiadki uczęszcza na terapię. W przedszkolnej szatni usłyszałeś, jak mamy wymieniały się spostrzeżeniami dotyczącymi postępów w rozwoju mowy bądź korekcji wad wymowy? Fakt, synek trochę przekręca wyrazy, zamiast kaczka mówi tacta, ale myślisz sobie, no przecież on ma dopiero 4 lata. Na pewno wszystko zaraz się unormuje, jest przecież jeszcze taki mały. No niestety, to błędne myślenie. Dziecko nie wyrośnie z wad wymowy. W wieku 4 lat zamiana głoski k na ty jest uznawana za wadę, która wymaga jak najszybszej korekty. W jakich przypadkach warto skonsultować się zatem z logopedą? Dziecko ślini się i funkcjonuje ze stale otwartymi ustami. Na co dzień oddycha ustami. Po ukończeniu pierwszego roku życia nie wypowiada sylab ani najprostszych słów, np. baba, mama. Pomimo ukończenia drugiego roku życia wypowiada tylko kilka podstawowych słów. Nie łączy słów w proste zdania, np. mama daj am. Kiedy mówi, wysuwa język między zęby, np. w wyrazach takich jak smok, zima, namiot, zupa. Dziecko przez dłuższy czas miało problem z przerośniętymi migdałami podniebiennymi i lub trzecim migdałem. Teraz jest świeżo po zabiegu usunięcia. Jest w wieku między 5 a 6 rokiem życia, a w jego wymowie nie słychać prób wypowiadania głoski r. Ukończyło 4 lata, a głoska k zastępowana jest głoską t. Ponadto głoski sy, z, cy, dzy zastępuje głoskami si, zi, ci, dzi, a głoskę l zamienia na i. Trzylatek nie nawiązuje kontaktu wzrokowego, nie używa gestów wskazywania palcem, nie rozumie kierowanych do niego poleceń, wykazuje zachowania ze spektrum autyzmu. Dziecko zaczyna się jąkać i niekoniecznie wynika to z jego ekscytacji. Dziecko śpi z otwartymi ustami, w nocy chrapie, zgrzyta zębami i ślini poduszki. Rodzicu, to ty najlepiej znasz swoje dziecko. Jeśli zauważysz cokolwiek niepokojącego w rozwoju mowy swojego dziecka, uznaj to za sygnał alarmowy i nie zwlekaj z podjęciem szybkiej interwencji. Z wad wymowy się nie wyrasta.
Jeśli temat Was zainteresował, a treść materiału uważasz za wartościową, polub dzisiejszy film i zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję bardzo za oglądanie. Życzę miłego dnia. Do usłyszenia.